Witajcie widzowie na kanale Strefa Wojska. Mam nadzieję, że wypoczęliście nieco, no ale już po świętach i czas jechać dalej, bo całkiem sporo dzieje się w wojskowym świecie. Dzisiaj wybaczcie trochę za głos, ale nagrywam ten odcinek w warunkach dość polowych, że tak to ujmę. Także proszę Was o wyrozumiałość. W dzisiejszym odcinku pogadamy m.in. o pierwszych Legwanach, które trafiły do naszych żołnierzy. Będzie też o kolejnej dużej umowie, którą zgarnęła grupa WB. Tym razem ma ona wzmocnić polskie Homary K. Poruszę też temat polskich F-35, które w USA latają aż miło. Zostały właśnie przebazowane do docelowego miejsca, gdzie będą się szkolić polscy piloci. Tymczasem rząd przyjął ustawę, która ma umożliwić naniesienie na polskie samoloty piątej generacji szachownic w szarych barwach. Gotowi? No to zaczynamy! Włosi kupują Eurofightery. W zeszłym odcinku mówiłem wam o kontrakcie na 25 hiszpańskich Eurofighterów, a dziś pora na Włochy. Tuż przed świętami podpisano umowę, która ma pozwolić na zakup do 24 nowych Eurofighterów. Obecnie flota tego kraju wynosi 96 egzemplarzy i nowy zakup jej nie powiększy, ponieważ mają zastąpić najstarsze egzemplarze pochodzące jeszcze z serii produkcyjnej Tranche 1, która ma dość ograniczone możliwości bojowe. Ich modernizację uznano za nieefektywną kosztowo. Cena kontraktu wyniosła prawie 7,5 miliarda euro. Wiem, że cena wydaje się kosmicznie duża, bo wychodzi ponad 300 milionów euro za sztukę, ale przy tym kontrakcie zawarto także pakiet wsparcia techniczno-logistycznego dla całej włoskiej floty tych samolotów. Eurofightery będą produkowane lokalnie w zakładach potentata zbrojeniowego Leonardo, który mocno lobuje nad Wisłą w sprawie zakupu tej konstrukcji przez nasz kraj. Pytanie, czy ostatecznie się na nią skusimy? Leonardo próbuje nas przekonać do tego potężnym pakietem przemysłowym, gdzie nawet 50% kosztów umowy ma zostać wpompowane w nasz przemysł, a także przez udział naszych spółek w programie samolotu szóstej generacji GCAP, w którym uczestniczą oprócz Włoch także Brytyjczycy oraz Japończycy. W niedalekiej przyszłości powinna dołączyć do tego grona Arabia Saudyjska. Jak tam widzowie, warto kupić Eurofightera? Dajcie znać w komentarzach. Turcja zbuduje okręty dla Portugalii. Macie kolejny przykład, jak bardzo rozwija się turecki przemysł. Do krajów NATO udało im się już sprzedać m.in. opancerzone pojazdy kołowe w wariancie 4x4 i 6x6. Tu mam na myśli umowy z Estonią, Węgrami czy Rumunią. A teraz zaliczają kolejny sukces w domenie morskiej. Jedna z tureckich firm podpisała właśnie umowę z marynarką wojenną Portugalii na zaprojektowanie i budowę dwóch nowych okrętów logistycznych. Będą mogły transportować zarówno paliwo, kontenery, ale także sprzęt bojowy, amunicję czy żołnierzy. Ponadto będą mogły przyjmować na pokład śmigłowce oraz drony. Ich długość wyniesie prawie 140 metrów, a wyporność około 11 tysięcy ton. Autonomiczność ma oscylować w okolicy 90 dób, a zasięg operacyjny może wynieść nawet 14 tysięcy mil morskich. W ramach systemów samoobrony zostaną zamontowane prawdopodobnie dwa stanowiska Phalanx. Jego zasadniczą częścią jest 20 mm sześciolufowe działko Gatlinga. System namierza, a potem eliminuje cel właśnie za jego pomocą. Nie można wykluczyć zamontowania także rakietowych systemów obrony powietrznej. Jak więc widzicie, będą to naprawdę uniwersalne okręty o sporych zdolnościach operacyjnych. Pokazuje to także rosnące możliwości tureckiego przemysłu stoczniowego, a w planach przecież jest dużo bardziej ambitne przedsięwzięcie, jakim jest zaprojektowanie i zbudowanie własnego, pełnowymiarowego lotniskowca o długości około 280 metrów i wyporności powyżej 60 tysięcy ton. Ukraińcy rozpoczęli produkcję czeskich karabinków. Na Ukrainie możemy spotkać uzbrojenie różnego typu z różnych części świata. Nie inaczej ma się rzecz z karabinkami. Jest tam polski Grot, ale od razu trzeba zaznaczyć, że w starych wersjach A0 i A1, które trapią mniejsze bądź większe problemy techniczne. Jest też czeski odpowiednik Bren 2 i tu nas nasi południowi sąsiedzi przeskoczyli, bo udało im się dogadać z Ukraińcami w kwestii lokalnej produkcji, która właśnie ruszyła na wschodzie. Na razie jest to głównie składanie broni z gotowych elementów, ale to dopiero początek. Według założeń cały proces produkcyjny ma zostać przeniesiony na Ukrainę. Czym się charakteryzuje Bren 2? To ciągle rozwijana broń, która zbudowana jest m.in. z polimerów i aluminium. Masa wynosi nieco ponad 3 kg, a długość lufy to około 14 cali. Swoją drogą łatwo ją wymienić, bo cały Bren charakteryzuje się modułową konstrukcją, podobnie jak polski Grot. Do tego mamy tu także składaną i regulowaną pod względem długości kolbę. Czesi wprowadzili już do produkcji Bren 3, który ma solidniejszą konstrukcję, większą wagę i mocniejszą lufę. A w Polsce? Ostatnio zamówiliśmy dla naszego wojska tysiące MSBS Grot w wersji A2, a także w ramach opcji tysiące Grotów w wersji A3, która ma m.in. jak czeski odpowiednik lufę długości 14 cali. Taurusy do modernizacji. Te pociski manewrujące to jeden z bardziej gorących tematów w Europie. Aczkolwiek tym razem spieszę do Was z informacją, która ich dotyczy, ale nie w kontekście ukraińskim. Mianowicie Niemcy zdecydowały się wreszcie na ich przegląd, naprawę i modernizację. Posiadają ich obecnie około 600 sztuk, ale szacuje się, że tylko połowa jest sprawna, stąd MBDA, czyli producent, będzie miał sporo pracy. Oprócz wspomnianego remontu ma dojść do modernizacji pocisków, choć nie jest jasne, na czym ona ma polegać. Zapewne zostaną wdrożone wnioski z użycia podobnej klasy uzbrojenia na Ukrainie. Chodzi oczywiście o Storm Shadow i Scalp G. Być może będzie ona dotyczyć wzmocnienia łączności czy systemów antyzakłóceniowych. Te wszystkie prace mają zaowocować przedłużeniem resursu do 2045 roku. Być może zatem stara generacja będzie gotowa do użycia wraz z pociskami nowej generacji, ponieważ w październiku zapowiedziano zakup Taurusów Neo już w przyszłym roku za ponad 2 miliardy euro, których dostawy miałyby ruszyć od 2029 roku. Tu również jest sporo niewiadomych, na czym miałby polegać ich upgrade. Może większa głowica, może większy zasięg, choć w związku z przedterminowymi wyborami w RFN trudno szacować, czy do podpisania umowy faktycznie dojdzie. A skoro jesteśmy przy Niemczech, to jeszcze jeden news dla Was. Mianowicie Niemcy oficjalnie za 65 milionów euro zakupiły wieloprowadnicowe wyrzutnie Puls od Elbit Systems. Cena nieduża, bo i dotyczy niewielu wyrzutni, tylko 5 egzemplarzy, czyli tyle, ile Mars 2 przekazano Ukrainie. Mars 2, dla tych, którzy nie wiedzą, to lokalna odmiana M270.
W zakupie pomoże Holandia, która użyczyła RFN swojej opcji w kontrakcie, gdyż kilka miesięcy temu sama zdecydowała się na to rozwiązanie. Natomiast jest tu kilka smaczków. Po pierwsze, podwozie. Nie będzie to rozwiązanie niemieckie, czyli Mercedesa czy Mana, ani głośnej u nas ostatnio Scanii, ale włoskiej Iveco. Po drugie, amunicja. Kontrakt ten go nie zawiera. Ma zostać pozyskana w osobnej umowie w przyszłym roku. Będzie ona pochodzić od razu od niemieckiego producenta Diehl Defence, który w tej sprawie będzie współpracował z Elbit Systems. Niemcy będą chciały zamówić różnorodne jej odmiany, włącznie z pociskami balistycznymi o zasięgu około 300 km. 5 wyrzutni to oczywiście dopiero początek, ponieważ RFN wszystkie Marsy 2 chce zastąpić kołowymi odpowiednikami. Skoro są pulsy, to wydaje się, że one będą faworytem do kolejnych zakupów, których może być nawet ponad 70 sztuk. W tyle zatem pozostaje konstrukcja od Lockheed Martin, która proponowała takiego polskiego Homaraka na podwoziu Mana. Prototyp tego rozwiązania został zaprezentowany na ostatnich Eurosatorach. Amerykanie w ramach pakietu proponowali od razu produkcję pocisków GMARS na terenie Niemiec. Widać jednak, że najwyraźniej było to za mało, aby skusić naszego zachodniego sąsiada. Legwany trafiły do wojska. Nowe pojazdy wzmocniły polskich żołnierzy, a dokładnie 20. Bartoszycką Brygadę Zmechanizowaną, która pochwaliła się nowymi samochodami, a więc lekkimi pojazdami rozpoznawczymi Legwan. De facto to koreańskie pojazdy Kia KLTV, które zostały dostosowane do naszych potrzeb. Zwiększono m.in. dopuszczalną masę z około 5,5 do 7 ton. W tym roku będzie ich 15, ale do 2030 roku będzie ich około 400. Nie tylko w wojsku, ale i w Straży Granicznej. Umowę na ich pozyskanie podpisano w 2023 roku za 1 miliard 200 milionów złotych. Pojazdy będą produkowane w Polsce na licencji, dokładnie w spółce Rosomak S.A., która odpowiada za wytwarzanie raczej Wam znanych KTO Rosomak. Niemniej będzie ona przenoszona stopniowo. Z roku na rok będzie wzrastał udział krajowych komponentów, aby w 2028 roku produkować już całego Legwana w Polsce. Zatem pierwsze pojazdy będą przybywać do nas z Korei Południowej. Nowe samochody będą służyć przede wszystkim rozpoznaniu. W obrotnicy można zamontować np. karabin nowy kalibru 12,7 mm czy granatnik kalibru 40 mm. Prędkość maksymalna to około 130 km na godzinę przy zasięgu operacyjnym powyżej 600 km. W kwestii opancerzenia, no to mamy tutaj poziom Stanak 1. Wytrzyma zatem ostrzał amunicją kalibru 7,62 mm z odległości nie mniejszej niż 30 metrów. Natomiast istnieje możliwość dopancerzenia pojazdu. Egipt zmodernizuje swoje Abramsy. Egipt to taka abramsowa potęga, ma ich ponad 1000, a w dodatku znajduje się tam linia montażowa tych maszyn. Oczywiście nie wszystko jest produkowane lokalnie, ale część komponentów już tak, zatem to bardziej linia montażu ostatecznego. No ale te Abramsy są już dość leciwe, bo reprezentują standard M1A1, zatem czas na modernizację i właśnie na nią zgodził się rząd USA. Chodzi o pakiety, które mają podnieść ich standard do poziomu M1A1SA. W ramach nich zostaną zakupione nowe systemy obserwacji dla kierowców, termowizyjne systemy celownicze, elementy łączności czy modyfikacji dla turbin gazowych AGD 1500.
które napędzają te czołgi. Nie wszystkie posiadane egzemplarze zostaną zmodernizowane. Maksymalna ilość pakietów to 555 sztuk za kwotę 4,7 miliarda dolarów. Egipt, jeśli ostatecznie podpisze umowę, będzie mógł dokonać większości prac na swoim terytorium. Oprócz czołgów Egipt dostał zgodę na zakup ponad 2000 pocisków Hellfire za kwotę 630 milionów dolarów oraz ponad 750 sztuk pakietów amunicyjnych APKWS za 30 milionów dolarów. Dla jasności, APKWS to takie zestawy, które z pocisków niekierowanych Hydra kalibru 70 mm czynią broń precyzyjną do eliminacji różnych celów lądowych na dystansie do 5 km. Polskie F-35 przebazowane w USA. Mamy kolejny etap w programie naszych samolotów piątej generacji. Mianowicie dwa gotowe już egzemplarze zostały przebazowane do bazy Ebbing, gdzie będą szkolić się polscy piloci. Generalnie są oni już na terenie USA, ale do tej pory wszelkie ćwiczenia przeprowadzono na symulatorach. Oprócz nich szkolenie czeka także naszych techników oraz pozostałych członków obsługi naziemnej. Pierwsze F-35 pilotowane już przez polskich pilotów powinny do nas przybyć w 2026 roku, a koniec dostaw 32 egzemplarzy zakończy się, jeśli nie będzie opóźnień, w 2030. Tymczasem powrócił temat biało-czerwonej szachownicy, która decyzją naszych władz w takich barwach nie znajdzie się na powierzchni myśliwców. Tłumaczy się to faktem, że gdyby tak było, to właściwości stealth F-35 będą mniejsze, choć są kraje, które poszły inną drogą. No ale aby umieścić znak rozpoznawczy polskich sił powietrznych w innych kolorach, w tym przypadku w odcieniach szarości, trzeba było zmienić prawo. Polski rząd właśnie przyjął projekt zmiany ustawy, która ma na to pozwolić. Dajcie znać widzowie, jaką opcję wy preferujecie. Kolorowe oznaczenia z mniejszą właściwością stealth, czy jednak lepiej mieć szare, ale z lepszymi właściwościami. Kolejny kontrakt dla grupy WB. Tuż przed świętami 24 grudnia podpisano umowę z grupą WB, która ma zwiększyć bezpieczeństwo Homarów K. Zamówiono dokładnie 12 zestawów Force Protection, które składają się z następujących elementów. Dwa zestawy FlyEye, w których znajdują się po 4 drony obserwacyjne, 5 zestawów nowej klasy dronów X-FRONTER. Tu jeden zestaw zawiera 4 drony, a także 44 zestawy systemów rozpoznania radioelektronicznego FP Spectre. Kupione produkty mają zwiększyć świadomość sytuacyjną załóg wyrzutni Homar K. Mają one zostać dostarczone w latach 2025-2028. W ramach umowy pozyskano także uniwersalne kalkulatory artyleryjskie UCART-2, a także dodatkowy sprzęt łączności zarówno dla wyrzutni, jak i cystern CD-10S. Za całość zapłaciliśmy prawie pół miliarda złotych. FlyEye pewnie znacie, a jak nie, to zapraszam do dedykowanego o nim materiału na kanale, ale X-FRONTER może być dla Was większą zagadką. Jest to nowy rodzaj osobistego drona od grupy WB. Można go przechowywać w specjalnie przygotowanych kieszeniach. Ważą niewiele, ponad kilogram i są od razu gotowe do użycia. Ich wysokość to około 30 cm, a średnica to 9 cm.
Plusem tej konstrukcji, jak i innych podobnych produktów grupy WB, jest wymienność głowic. W związku z tym możemy tu spotkać głowice obserwacyjne, które ułatwiają rozpoznanie, ale także głowice bojowe. X-FRONTER może działać w roju. Sterowanie odbywa się ręcznie, ale można go także zaprogramować do poruszania się wzdłuż określonej trasy. Maksymalna prędkość tego drona to około 60 km na godzinę. No i drodzy widzowie, dobrnęliśmy do końca. Jeśli będziecie pytać o ratownika, to o tym opowiem w następnym odcinku Wojskowych Newsów. Tymczasem, jak zwykle zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie pogadamy o dzisiejszych newsach. Trzymajcie się, miłego piątku i do następnego odcinka. Hej!